Let's get away.
Hej, cześć, jestem Makry. Dzisiaj po raz pierwszy pokażę wam 3 wpadki streamerek. Pamiętajcie, by zasubskrybować mój kanał oraz zostawić łapkę w górę. Przejdźmy do sedna tego odcinka. Na miejscu trzecim znajduje się pani Miodek. Nie jest to jej pierwsza wpadka. Przy schylaniu pokazała coś, co nie było planowane.
Strasznie ulana jestem. Dobra, ej, patrzcie, no. Tylko muszę poprawić spodnie, żeby... O fuck! Dobra, nie, tego nie było. <laughs> Ha, kurwa.
Miejsce drugie. Zagraniczna streamerka pokazała nieco za dużo. Wersję bez cenzury macie w opisie.
Screens, and I'm on this coffee table, and it's, you have no idea. Hold on. Hold on. And these what I'm wearing are shorts, okay? Hold on.
I przyszedł czas na miejsce pierwsze. Znowu zagraniczna streamerka również przy wstaniu ukazała to.
Before. All right, we're gonna fill it first.
Dziękuję za oglądanie tego odcinku. Pamiętajcie, by zasubskrybować mój kanał oraz za zostawienie łapki w górę. Dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku. Bye!